Dzisiaj nie widzieli na torze. Na razie Suchecki gorszy od Klechy, Pedersen gorszy od Jonssona. Miejmy nadzieję, że teraz tutaj się wszystko zmieni. Już zawodnicy startują w tym wyścigu czwartym. Doskonale teraz Nicki Pedersen, ale świetnie. No i tam Zbigniew Suchecki szeroko powinien również dołączyć do swojego partnera. Na razie jednak Suchecki na czwartej pozycji, Pedersen pierwszy, Klecha bardzo bliziutko atakuje młodziutki Klecha Pedersena. No Pedersen na razie jednak na prowadzeniu, ale ten Klecha rzeczywiście jest tutaj niebezpiecznie pod Pedersena. Próbował wchodzić Robacki, próbują bydgoszczanie atakować albo po dużej, albo przy samym krawężniku, a Pedersen nic nie może zrobić, bezradny Nicki Pedersen. Mistrz świata ledwo co radzi sobie z dwójką zawodników bydgoskich. Kolejny taki sam atak przy krawężniku próbuje Robacki, a tam szeroko Krystian Klecha troszeczkę, teraz Krystian Klecha pod Nickiego Pedersena i spada Nicki Pedersen na drugą pozycję, ale tam walczy łokieć w łokieć z Klechą. Tak doświadczenie Nickiego Pedersena wygrywa tutaj w starciu z młodzieńczą szarżą Klechy. Pedersen jednak wyszedł na doprowadzenie, ostatni łuk, ostatnie mety. Pedersen będzie pierwszy, Pedersen wygra ten wyścig, Nicki Pedersen wygrywa drugi.